Siemanko widzowie, z tej strony AxWin2k i dzisiaj jesteśmy znowu w Brookhaven, widzowie, tak! Dzisiaj jesteśmy znowu w Brookhaven. I widzowie, wiecie co zauważyłem? Że tam jest autko Kositki, takie fioletowe. I jest tam Kositka bawiąca się. Widzowie, przed odcinkiem zostawcie łapeczkę i subika, a my w dzisiejszym odcinku będziemy śledzić. I pamiętajcie, na 100 wyświetleń będzie odcinek z Minecrafta. Dobra, wsiądźmy do auta, myśmy ją pośledźmy. Dobra, tak po cichutku będziemy jechać. O, dobra. Jedzie, jedzie, dobra. Staniemy tutaj, że niby chcemy pojechać. Okej. Dobra. No jedzie, niech jedzie. My sobie pojedziemy w tym czasie za nim, tak powoli. Zobaczmy. Widzowie, na poprzednim odcinku Kositka przyszła do mojego domu i nas cały czas śledziła. Nie wiem, o co jej chodziło. Dzisiaj role się odwrócą. Dzisiaj my ją pośledzimy. Okej. Na razie ona jedzie, tylko pytanie, dokąd jedzie. Ja sobie odpalę większą prędkość, żeby jechać. Kurczę. Co wie? Co to jest? O, przepraszam. Nie, to nic nie ma. Co on tu zrobiła? Co? Halo, gdzie ona jest? Gdzie jest? Tam jest Kosita. No, powoli pojedziemy tutaj. Nie, tu nie ma. Skądże? A, muszę kupić, kurde, myślałem, że da się do Nikole tego nie kupować, okej. Okej, no jest tam. Co wie, staniemy sobie tam autem, żeby nie widziała mojego auta. Nic nie podejrzewała. Dobra, staniemy sobie tutaj i sobie pójdziemy na nogach tam. Albo motorem tam gdzieś zaparkuję, dobra. Zaparkuję motorem. Dobra, tutaj sobie zaparkuję motorkiem. Okej, dobra. Gdzie jest Kosita? Kosita. Gdzie jest? Tam jest w środku, okej, dobra. Nie, ona jest tam. Ej, dobra. O nie.
O nie, co jest? A? Czy ona jest w środku? Ona chyba jest w środku. Tak, ona tam siedzi. Widzowie, ja wam powiem, co zrobimy. Jeśli zrobimy jedną rzecz. Nie. Gdzie? Co to? Czy KOSITA się odzywa? Co jest? Co to było? Aha, dobra, okej. Kostaję tutaj. Wezmę widzowie pistolecik sobie. Wezmę, żeby na wypadek mieć. Żeby KOSITA nic mi nie zrobiła. Dobra. Gdzie ona była? O, to może wejdziemy tam. No, może wejdziemy. Po cichutku. O, nie, jestem. Czekaj, widzowie, musimy jakoś tam wejść. Widzowie, lecimy tak. Tu, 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 tu. Ona jest na dole. Chodzimy powoli. Dobra, to nas nie ma. Okej, szybko. KOSITA jest tam na dole. Okej. Dobra, powolutku pójdziemy. Co on tam robi? Co on tam robi? Ona tam. Na ćwiczy... Co? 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 Co, widzowie? Jak to jest możliwe? Jak ona stworzyła wodę swoją siekierą? Czy ona tu idzie? O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Czy KOSITA mnie widziała? Powiedzcie, że nie. Czy ona mnie widziała, czy nie? Nie widziałem chyba. Nie wejdziemy garażem. Trudno. Dobra, co tam jeszcze jest? Trzeba się tylko obserwować. Otworzył się... O kurde. Może teraz załatwimy Kositkę. Czy nie? Co KOSITKA robi? Co KOSITKA robi teraz? Co ona robi? Ona coś naprawia w aucie. Dobra, mam pomysł, widzę, co zrobimy. Gdzie jest... Tak. Postawimy jej bombę. Wystraszyła się czy nie? Bombę. O kurde. O kurde.
<laughs> Widzowie, nie można zobaczyć. Co jest? Dobra. Ty.
Kto mi tu postawił bombę?
Co ta kositka tam gada? Co jest? Ona gada w ogóle. Jezus Maria, dobra. O, ja zrobimy tak. Stawimy jej tu bombę i wysadzimy kolejny raz. Heee, głupia kosita. Dwie, a jedną rzecz sprawdzimy. Sprawdzimy, co to jest. Co to jest za podziemie? Subway, co to jest? Co to jest? Co to są za przejścia? A, to jest peron. Okej, rozumiem. Wiecie, ja nie wiem, co to w ogóle jest. Co ta kosita tam robi? No ona tam stoi cały czas. Ej, widzowie, może będziemy udawać, że policja podjechała. Może. Weźmiemy inny może samochodzik. Czy jest tu może większy policyjny? Nie, weźmiemy może ten. No, weźmiemy ten na razie. Niby policja się tu kręci. Widzę, jeszcze szybko się przebiorę. Właśnie mnie widzicie. Wezmę sobie jakiś strój policjanta może. To nie? Dobra. Wezmę... No taki, dobra. Przykład. Jedziemy tam. Zobaczymy, jak zarobię. Stać policja, stać! Ręce do góry, ręce do góry, otwierać, otwierać, otwierać. Co jest? Otwierać! Otwierać! Ręce do góry, ręce do góry. Otwierać. Witam serdecznie, nazywam się... I co tu teraz powiedzieć? A wiem, widzę. Nazywam się komendant Andrzej Gołota. Dowiedziałem się tutaj od innych, że jakieś bomby tu były, że jakieś wybuchy słyszeli. Proszę mi wytłumaczyć to. Dobra, jeszcze mnie nie rozpoznała, więc dobrze. No. Właśnie, to co tu się stało? Co to? Się jakieś widzę, że wybuchy rozwalają. Co pani, co robiła pani? Pan, nie wiem, kim pani jest. Ja nie wiem. Co to się właśnie działo? Nie wiem. Nie wie? Ciekawe, a może to pani sprawka, czy pana, nie wiem, jak do pani, pana mówić. Jestem pani. A, więc... <laughs> A, co jest? O, co mówi do pani? A, okej. <laughs> Co? Co? Co jest? Uciekać! To jest jakaś chora kosita! A, co jest? Co tam pisze? To co? O nie, ona się zgapła! Uciekamy! Szybko! O nie! Dobra, widzę, trzeba zmienić furę. Ona nas będzie teraz gonić, szybko. Zmieniamy furę na inną policyjną. Szybko. Dobra, jedziemy do naszego domu, widzowie. Szybko jedziemy do naszego domu. Dobra, tutaj możemy sobie. Postawimy sobie tutaj dom, dobra. Żeby Kosita nas nie znalazła. O nie, Kosita! Co ona to robi? Szybko, widzowie. A, co jest? Co jest? Szybko, a nie, uciekać, uciekać! Widzowie, szybko uciekamy. Nie, ona tego nie ma. Dobra, biorę szybko, widzowie, swój samochód. Gdzie jest mój samochód? To jest mój samochód. Nie, to nie jest mój samochód, to jest mój samochód. Szybko. Jedziemy sobie. Szybko, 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 szybko. Do bazy, do domu musimy podjechać. Dobra. Tu powinniśmy być bezpieczni. Nie. Nie to, widzowie. Jak mogę otworzyć garaż? Gdzie tu jest w ogóle garaż? Tu chyba garażu nie ma w tym domu. Czy ja czegoś nie wiem? Nie, chyba w tym domu nie ma garażu. To cóż bywa. Jezus, widzowie. Co to było? A! Nie. Co? Jak to? Nie, to proszę nie rób nic, proszę nie. Proszę, błagam, ja nic nie zrobiłem. Jak to? Jaki twój głos? Co ty gadasz? Co? Jak to? Szczerze, ja nic nie wiem. Proszę, zostaw mnie, Kosita, błagam. Widzę, weźmiemy takie jakieś gacie. Proszę, nic nie zrobiłem, naprawdę, Kositka. Naprawdę. O, dobra. To takie gacie widzę. Chcesz go... A, nie wiem, Kositka, on chyba chce, no. Sam się przekonam, no, Kositka, no. Halo? A, to ja mam broń. A, frajer. Łatwo. Dobra, pa jaką mam snajpę. Naładuję nawet. O la la, o la la. Ale snajpa! Dobra, widzę. Dobrze. Co? Co się stanie właśnie? Co? Aż sobie zrobię piękny. No, dawaj.
Widzowie, proszę, zróbcie to, zostawcie suba pod moim kanale, żeby Kositka mogła się odezwać. Proszę, widzowie, zostawcie, błagam. Dobra, Kositka, widzowie, zostawili na pewno, to jest pewne, widzowie, proszę. Halo? Halo?
Co to za dziecko? Cześć, Kosita jestem. I czemu mi śpiewasz?
Co to za dziecko? Co to za dziecko? Wynoś się, Chińczyku mały. Rozmawiam z Kositką, dobra. Ja nie ma wyjścia. Ale Kositka, ale to ty mnie śledziłaś w wcześniejszym odcinku.
Siema. No i co?
To... No i tobie nie wolno mnie śledzić, Kositka, nieładnie.
Dobra, nie gadaj, idziemy do mojego domu, chodź.
Dobra, idę, chodź, Kositka, idziemy. Czekaj, otworzę już, chodź. Chodź, idziemy. Chodź, no, siadaj, siadaj, ja mam furę.
Dobrze, zamknij drzwi.
Ja mam fajną furę. Chodź, chodź, Kositka.
A ja mam swoje Lamborghini, ale mi gdzieś... Ale zamknij drzwi u siebie, żeby ci to dziecko nie wszło. No i weszło dziecko twoje jakieś.
Bo jest łom. No Jezu, co za...
Dobrze, jedziemy moim Lamborghini.
Dobra, jedziemy moim Lamborghini.
Chodź.
Dobra, idziemy.
Dobrze, chodź do mnie. Chodź szybko do mnie.
Czekaj, czekaj, muszę wykręcić swoje...
To dziecko z tobą siedzi.
O kurde!
Ej, to dziecko z tobą siedzi!
Co jest?
<laughs> To dziecko z tobą siedzi!
Trudno! Jedziemy! O Jezus Maria, nie wiem prowadzić ciężarówki.
Aaaa!
Co ty robisz?
Chodź do mnie szybko!
No to jedziemy.
Chodź do mnie!
Kurde, jadę.
Ale to dziecko będzie wiedzieć, że mieszkam.
Ale ja jadę ciężarówką, jedziemy, chodź, jedziemy. Ja ci podjadę, poddam ciężar. Patrz, patrz, co teraz robię. Widzisz mnie? A dziecko jest...
Bo żeby to dziecko mi nie weszło do domu.
Dziecko jest w środku? Tak?
Tak, dokładnie.
No to właśnie dziecko.
A!
Właśnie dziecko tam zostanie na zawsze. Siema, mały dziadku.
Ej,
Nara.
jakaś tu pani lata z pistoletem, co tu się dzieje? Gdzie jesteś?
Nie wiem, dziecko dałem do wody.
Gdzie ty jesteś?
Siema, jestem. Zablokuj to dziecko, żeby tu nie podchodziło. Dobra. Ej, dobra, co, Kositka, no co ty chcesz?
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Przepraszam, że ci wcześniej wysadzałem, ale jesteś głupia, Kosita, szczerze.
No właśnie, co to miało być? Ja się przepraszam. Ja się szykuję do pokazania głosu, a ty tak robisz. No nie, no masakra.
Dobra, Kosita ci oddam.
Widzowie, widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo widać, że masakra po prostu.
O, bardzo, bardzo dobrze, Kosita. Tak, widzowie, zostawcie. I widzowie, jak chcecie odcinki z Kositką, to wiecie, co robić. Łapka, supik
No i piszcie, piszcie komentarze!
i będzie odcinek z Kositką.
Woo!
No właśnie, dobra. Kosita, Kosita.
Kosita!
No.
Słucham, słucham.
Dobrze.
Co?
Co my tu mamy?
Cześć.
Co my tu mamy?
Dobrze, to co widzowie? No, myślę, że spoko ma głosik, nie?
Nie, jakoś to taki do dupy, ale...
Aha, dzięki! A!
Ej, zostaw mnie!
Dobra, widzowie, nie mam.
Aaaa!
Widzowie, to mi dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Wpadajcie na kanał jeszcze Kositki. I widzimy się w następnych...
A, jest, spadajcie!
A, i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!